Na dole płynie rzeka Fier i tutaj przez tysiące lat woda wyrzeźbiała te skały, żebyśmy mogli dzisiaj tutaj chodzić i podziwiać. Spójrzcie, jak to wygląda. Dzisiaj nasze psy musiały zostać w kamperze, no bo tutaj nie wolno psów, no trochę strasznie, więc też no tutaj pieski by nie były zbyt szczęśliwe. Wejście kosztuje tak 6 euro za dorosłego, a potem 3 euro za mnie i Lili.
Za dorosłego.
To znaczy tak od 3 do 15 lat tyle to kosztuje. Jest naprawdę tutaj pięknie i tutaj jeszcze jakieś są historyczne rzeczy, ale tego się nie nauczyłam, więc po prostu podziwiajcie to, to jest bardzo piękne. Naszą ulubioną francuską bułeczkę. Więc tutaj to jest taka z pralinkami. Tato myśli, że to są truskawki albo tam malinki i tato mówi, że są bardzo zdrowe, ale pralinki to nie jest to samo. Ale to jest taki mały sekrecik. To ma takie nadzienie i to jest naprawdę pyszne. Nie znajdziesz tego nigdzie indziej, tylko w Alpach francuskich, więc to jest bardzo specjalne coś. Ekscytowaliśmy się, żeby to zjeść cały rok. Niam.
Sam zebrałem.
O wow!
No.
Czekaj.
Jesteśmy przy Mont Blanc.
Czekaj, nie umiem złapać ostrości. Wow, tato! Co tam masz?
Piękny bukiet, który zebrałem przy Mont Blanc.
Sam zebrałeś?
Sam zebrałem.
O wow!
Trochę Molly pomogła.
Molly pomogła?
Tak.
Tato, opowiedz nam o twojej bułeczce, co to jest?
Bułka to jest praline brioche, to jest taka słodka bułka.
Z truskawkami, nie tato?
Tak, to jest cukier w ogóle, pralinki, a w środku są, jak się rozkroi, to jest taki dżem malinowy. Przepyszny.
Malinowy.
Zdrowe, bo dużo owoców.
<laughs>
Okej. Więc to jest Molly, Dolly, Loli, Noli, Boli, Coli i Mariusz.
Pastor Jeff.
Mikael.
Co mi nagrywasz tutaj? Smarowane mam?
<laughs> Tak, tato. Tato mówi, że tam jest Mont Blanc.
No, można by było to potwierdzić, bo Mont Blanc musi być wysoki, co?
Tam. No. Chyba oto.
Wow.
Wow.
Uwaga!
Going on vacation. I wanna go.
O mój Boże,
Idziemy.
Bonjour. With family tickets for all of us. W tym lesie żyje największy dzięcioł w Europie. Dzięcioł czarny.
Znowu, największy dzieciuch w Europie.
Ma wielkość do 50 cm.
Michał, jeszcze raz, jeszcze.
Czyli tak.
Będzie tak długo stał, aż będziesz tak długo tu stał, aż powiesz normalnie.
Ty sztuczną inteligencją jesteś.
Okej, start. Na tej atrakcji, w której jesteśmy, żyje największy <laughs> dzięcioł w Europie.
Ojejku, ty za dużo z Radziem rozmawiasz. <laughs> Dawaj no, jeszcze raz. <laughs>
Jesteśmy we wspaniałym miejscu, gdzie żyje <laughs> największy europejski dzięcioł. Dzięcioł czarny. Takiej wielkości, do 50 cm.
Tak.
Tak, ogromny.
Dobrze. Teraz było trochę lepiej. Dobra, idziemy, bo ta grupa nas goni.
Idziemy.
Idziemy stąd.
Chodźcie.
No i chyba widać lodowiec. To jest chyba lodowiec. Jesteśmy w Chamonix. Mama! Cześć!
Tego papieru.
Molly! Globek! Aha. Więc teraz idziemy do Chamonix. Dzisiaj jest trochę zimniej, jak widać mam na sobie już dżinsy. Jest 20 stopni zamiast 40, więc dwa razy zimniej i trochę czuć zimno. Tutaj Alpy są naprawdę bardzo ładne. I tutaj dużo takich, jak to ma na imię, paralotniarzy? Tak? Nie, czy to nie jest to? Dużo takich lata tutaj. Ale fakt o Mont Blanc to jest, że ta góra ma 4808 metrów i pierwszy Szczyt zdobyli dwoj panowie w roku 1786, czy gdzieś tam te lata. I dawno temu nikt się tam nie wspinał, bo myśleli, że to jest nawiedzone miejsce. Myśleli, że tam są duchy i potwory. Ludzie tak myśleli, taka legenda była. Ale ci ludzie wspięli się tam bez GPS-ów, ani bez mapy. Tam nikt nie wiedział jeszcze, jakie są tam trasy, więc oni naprawdę byli dzielni. I pierwsza osoba, znaczy najmłodsza osoba, jaka się tam wspięła na Mont Blanc, to była jakiś 5-letni chłopiec, który mieszkał we Francji. To jest niesamowite, jak ktoś może na taką wielką górę się wspiąć.
Ile mu to zajęło?
5 dni. To mu zajęło 5 dni, żeby się wspiąć tam. Więc dosyć długo. Co jeszcze? Coś jeszcze było. A, że czasami ludzie robią zdjęcia nocą Alp i czasami mogą widzieć jakieś smugi na tym w Alpach i jakieś jeszcze światła. Więc ludzie myślą, że to mogą być jakieś UFO. Czy na mnie? <laughs> Więc tak. Więc to jest parę faktów. Może jeszcze jakieś informacje dostanę. Więc idziemy teraz zjeść jakąś bagietkę francuską. Tutaj są najlepsze bagietki świata. To naprawdę Francja to jest najlepsze ten i nasze ulubione to jest właśnie ta pralinka jakieś tam. Tato myśli, że to jest jakieś malinowe, więc tato mówi, że to zdrowe, więc... Ale to tak nie jest niestety.
Skrótem idziemy.
Ale idziemy jakimś dziwnym skrótem, jak tacy lokalni. Więc do zobaczenia!
Witamy w Chamonix. Miasto jest przepiękne. Chodzimy, spacerujemy chyba od godziny. Nie możemy się nadziwić, jak pięknie. O mały włos nie poddaliśmy się, bo wydawało nam się, że jest tu tak strasznie dużo ludzi. I o mały włos nie pojechaliśmy dalej, ale to miasto jest tak urocze, tak piękne, prawda, Lili? Najwspanialsze jest, że z każdej strony jest otoczone pięknymi górami i nie można się nadziwić, jak pięknie to wszystko wygląda. Tam jest lodowiec z drugiej strony. Szukamy teraz, jeszcze nie jedliśmy śniadania, nawet nie wiem, która jest godzina, 10 coś. 12? 11 jest. No. Jeszcze nie jedliśmy śniadania, poszukujemy jakiejś małej kawiarni, w której moglibyśmy się napić kawy i może zjeść jakąś pyszną drożdżówkę, naszą ulubioną, więc poszukujemy. Tu wygląda ładnie, to mi się podoba z poduszkami, ale to chyba bardziej wygląda jak bar, więc może to jeszcze nie to.
Bardzo. Tam są jakieś tam.
Szukamy czegoś na kawę bardziej. Tak, może musimy po prostu wpisać coś i poszukać.
Trzeba wpisać coś.
O, tam jest kafe, coś takiego, zobaczcie. Kafe, kro, nie wiem, zobaczymy. Więc na razie po prostu szwendamy się w tą i z powrotem i podziwiamy te cudowne widoki. Jest naprawdę przepięknie. Pogoda nam dopisała, jak na spacer w mieście, bo jest może jakieś 20 stopni. Wydawało nam się, że będzie chłodno, ale jest idealnie na to, żeby spacerować po mieście. A więc mamy piękną deseczkę na francuskie sery. Malutka, zmieści nam się na stole, więc wygląda ślicznie. I mamy też nalepkę na kampera.
Więc to jest taka naklejka do naszego kampera i to tu zbieramy naklejki z całego świata, gdzie jeździmy. Więc to jest kolejna do kolekcji.
Globek, co myślisz?
Co myśli Globek?
Globek chyba się zmęczył. Globek się zmęczył, siedzi już w plecaku, mówi: o, dżemka, o, idę spać.
No, więc Globek idzie spać. Dobranoc, Globku. Pa, pa!
Jeszcze katalog masz.
Trzyma.
2025.
O wow.
Pokaż, Lili. Co masz?
Mam krowę.
To jakaś alpejska chyba
Alpejska.
Z dzwonkiem.
krowa, piękna. Z dzwonkiem.
Trzymaj.
Dobrze.
Pokaż. Piękna. Co masz jeszcze?
Mam taką kozę.
Kozica, nie?
No.
Jutro takie zobaczysz, prawda?
No.
Albo jeszcze dzisiaj, nie wiem, jeszcze nie wiemy.
I mam
Wow.
no.
Takiego widziałaś, nagrywałaś wideo, nie?
Mhm, piękne.
Piękne.
Jej!
I katalog najnowszy, Schleicha. Zaraz spróbuję, tylko tu tak.
Lili, co masz?
Kraszona z łososiem i sałatką.
Mmm.